Ksiaze Harry i Meghan Markle przyszli do Ellen DeGeneres i de Rossi. Bawili się na odnowieniu ich przysiegi malzenskiej, zdjęcia. Ksiaze Harry jakiś czas temu wydal ksiazkę Spare, w której opisal kontrowersyjne wspomnienia z przeszłości. Nie zabrakło prywatnych zwierzeń obejmujących m.in. historię o odmrozonym penisie, czy opowieści o spotkaniu z duchem matki, która objawiła mu się pod postacią lamparta. Promocji biografii towarzyszyła również seria spotkań, na których to Harry wyjawiał kolejne tajemnice, które godzily w dobre imię pozostałych członków rodziny królewskiej. Dzięki jego zwierzeniom mogliśmy się dowiedzieć, że Meghan i Kate podobno od początku za sobą nie przepadali, a żona Williama miała nawet doprowadzić jego ukochana do placzu po aferze o sukienkę dla księżniczki Charlotte. Malzonek aktorki znanej głównie z występów serialu Suits nie oszczędził nawet swojej macochy, insynuując, że to właśnie ona miała donosić prasie o prywatnych rozmowach, które toczyły się pomiędzy nimi. Mimo że Meghan Markle niemalże od początku towarzyszyła księciu w rozmaitych zwierzeniach, to tym razem nieco się wycofała i nie komentowała medialnego tournée malzonka. Po kilku tygodniach parę zauważono jednak w końcu razem. Sussexowie postanowili bowiem odwiedzić swoje sąsiadki, Portię de Rossi i Ellen DeGeneres, które zorganizowali przyjęcie z okazji odnowienia przysięgi malzenskiej. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Na opublikowanym na YouTube nagraniu widać m.in. Kris Jenner, która wystąpiła w charakterze prowadzącej całą imprezę. Nie zabrakło oczywiście głównych gwiazd wieczoru, Ellen i Portii. De Rossi zaprezentowała się w sukni ślubnej, podczas gdy DeGeneres wystąpiła w casualowej odsłonie, stawiając na bezowe spodnie, sneakersy i ciemna bluzę. Panie pobrali się w 2008 roku, a niedawno przeprowadzili się do nowej rezydencji w Montecito, która, jak informuje Daily Mail, znajduje się w bliskim sąsiedztwie wartej 14 milionów dolarów rezydencji Harry'ego i Meghan. Nic więc dziwnego, że Sussexowie pojawili się na uroczystości. Para wraz z pozostałymi gośćmi obserwowała odnowienie przysięgi malzenskiej Portii i Ellen. Tym razem malzonkowie postanowili się nieco rozdzielić, co jest dość osobliwym widokiem. Na opublikowanym nagraniu widać bowiem, jak Harry i Meghan zajmują miejsca po przeciwnych stronach pokoju. Para znana jest jednak z tego, że nie odstępuje siebie na krok, a na wszelkich wystąpieniach publicznych zawsze trzyma się za ręce. Wygląda na to, że nastąpiły pewne zmiany. Meghan Markle od lat pozostaje w przyjaznych stosunkach z Ellen DeGeneres. Aktorka zdecydowała się nawet wystąpić w jej show.
Mimo że przekonywała, że wraz z mężem stronia od tego typu aktywności, to na kanapie talk show prowadzącej opowiadała o synku Archiem, który uwielbia bawić się z kurczakami i wzięła udział w przygotowanym przez Ellen pranku, gdzie między innymi pila z dziecięcej butelki. Myślicie, że będzie z tego jakaś nowa książka albo chociaż wywiad?